Siemaneczko, ja jestem Kapen, a ty nie zapomnij nosić po domu klapek.
Przecież okropne.
Witam cię serdecznie na moim kanale.
Ode mnie tego nie dostał.
To jest kolejny odcinek z serii Gothic 2 Noc Kruka.
A będzie jeszcze gorzej.
Oczywiste od dawna.
Bitkę robimy od razu do alchemika Konstantino po pierścień.
Nie wiesz w co wierzyć.
Wtedy się nie udało.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Mam zapis w razie czego już, także easy.
I pracuje niemal przez cały dzień.
W co wierzyć?
Byczku, nic się nie dzieje.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Wracaj do spania.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Mój mąż uważa inaczej.
Grzeczny Konstantino.
Skąd ty to znowu masz?
Mój mąż uważa.
Czyli teraz tak, lewo, prawo, prawo, prawo.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
A teraz się nie obudził, lol. Lewo, prawo, prawo, lewo, prawo. No i super.
Nie wierzę w to.
Mogę coś zwinąć?
Moje zdanie i tak nikogo nie.
Nie, dobra. Nara!
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Dobra. A kto to?
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Regis?
Nie wierzę w to.
Kto to jest Regis? Jak oni nie są na swoich miejscach, to ja nie wiem, kim oni są.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Ten Regis to ja nie wiem. Kto to? Ten Valentino mnie interesuje, że sobie stąd polazł. Ale widzę, że mu się nie śpieszy, nie kwapi się do tego, żeby się stąd ruszyć.
Musiały pojawić się problemy.
Ale dobra, idziemy się zdrzemnąć, zrobimy sobie dzień, żeby było ładnie widno. Polecimy do tego skipa. Tak. I tu w mieście chyba już nie mamy żadnych misji na razie. Ten łuk Bospera. Ten łuk Bospera, nie wiem. Nie wiem, ale to jakoś później przy okazji podejrzewam się zrobi.
A będzie jeszcze gorzej.
No nieważne. Dobra, idziemy spać.
I tak tego nie zmienisz.
Oddamy pierścień.
Prawda?
Dołączymy do gildii złodziei. Zaniesiemy paczkę Skipowi, później Baltramowi rum. I może spróbujemy się z tymi bandytami z latarni morskiej teraz. Tyle może damy radę. Już się pogubiłem w całym tym wszystkim.
Słyszałam co innego.
Do miasta portowego.
Będzie szybciej. Szkoda trochę many, ale no cóż, trudno.
To nie może być tak dalej.
Sobie pójdziemy najpierw do tej typiary z gildii, nie pamiętam już jej imienia. A później do Skipa. I się tepniemy do miasta portowego, pójdziemy do Baltrama i będzie Tio. Nie wiem, czy zdążymy zapolować na Dextera, ale postaram się poczynić jakieś chociaż pierwsze kroki do tego. Tędy chyba przejdę z tego co... Aha, ta dupa, muszę gdzieś tak w prawo skręcić. Dobra, a co w ogóle daje ten pierścień? Drewniana ochrona, ochrona przed strzałami. Dobra. Mogę jego śmiało oddać. Mogę jego śmiało oddać. A czy jak ja dołączę do nich, to będę mógł ich wsypać? No właśnie, tego nie wiem. Tego nie przewidziałem. No cóż, trudno. Jak nie będę mógł, to trudno.
Hej, ty! Mam pierścień Konstantina.
100 doświadczenia, really?
Gratulacje! Przeszedłeś inicjację. Teraz jesteś jednym z nas. Weź ten klucz. Otwiera drzwi do gospody. Nie będziesz musiał taplać się w wodzie za każdym razem. Co więcej, musisz wiedzieć, że mamy tajny znak. Charakterystyczne kiwnięcie głową.
O.
Właśnie tak.
Okej.
Kiedy będziesz z kimś rozmawiać i zrobisz ten znak, jasne będzie, że jesteś jednym z nas.
Okej.
Gdzie ukrywacie swoje łupy?
Daj spokój, nie myślałeś chyba, że ci to powiem. Będziesz miał dość okazji, żeby położyć łapki na majątku innych ludzi. Zbyt chciwi kończą z pustymi rękami.
O ty małpo. Jeszcze jakąś robotę?
Masz dla mnie jakąś robotę?
Tak, jest zestaw kielichów. 6. Król Rhobar zdobył je podczas jednej z kampanii, ale poświęcił wtedy wielu ludzi. Dlatego są nazywane krwawymi kielichami. Pojedynczo nie są zbyt cenne, ale razem są warte okrągłą sumkę.
Gdzie znajdują się te kielichy?
Należą do bogatych kupców w górnym mieście. Przynieś mi je. Ja tymczasem postaram się znaleźć na nie kupca.
Co za to dostanę?
Superancko.
Połowę zysku albo będziesz mógł wybrać z mojego łupu jakiś specjalny przedmiot.
Ja pierdzielę. Znowu jakaś misja. O, fajnie, nie będę musiał się taplać, ale i tak muszę wejść tamtędy, bo płynę do tego skipa. Także tym razem jeszcze wyjdę sobie koło tej zatoczki. W ogóle skakać nie mogę. O, ja pierdykam. Ty nie wiem, skok mi się zepsuł, czy o co chodzi. Ja pierdzielę. Nie, dobra. Po prostu... O Boż. O Boż. Co tu się dzieje? Matko Boska. Trzeba często zapisywać, tak samo jak w jedynce, bo... O. Płaszczka. Największym wrogiem jest dla nas sama gra, kurna. Bo nie wiesz, czy jak coś zrobisz, to ci się nie zbuguje i musisz wczytać, kurna, postęp sprzed godziny grania na przykład, nie? Dlatego ja zapisuję często, bo... Siemano.
Mam dla ciebie przesyłkę od Baltrama.
Co u licha? To on teraz wysyła chłopców na posyłki? Ma pełne gacie strachu, co? Ale czego można spodziewać się po takim kiepskim kupczyku jak on?
No właśnie.
Mówi, że chce za to 3 butelki rumu.
<laughs> A to dobre! Najpierw każe mi tu czekać, bogowie wiedzą ile, a potem nie ma odwagi targować się ze mną osobiście. Daj mu dwie butelki, powinno wystarczyć.
Dokąd zawozicie tych ludzi?
Już mówiłem, że
Dobra, dobra. Byniu, i tak znajdę. Wszystkiego się dowiem. Dexter mi na tym, na łożu śmierci wyśpiewa. A, dobra. Tak, będzie szybciej, nie? Pyk. I lecimy do kupca Baltrama.
Niczego jej już nie powiem.
Kurna, zresetowałbym sobie te statystyki.
Naprawdę sama widziałam.
Serio, poszedłbym
Gdyby nie
broń jednoręczną, zręczność, łuki. O. Ale spierdzieliłem. No ale kto... Skąd mogłem wiedzieć, tak? No kurde. Teraz się będę męczył.
A człowiek pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara.
Szkoda, że nie ma jakiejś potki na reset umiejętności.
Nie mów, że o tym nie wie.
To by było bardzo przydatne w tej grze, myślę.
Naprawdę sama widziałam. Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Wiesz, grasz pierwszy raz i nie wiesz jak. O.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Pyk.
Hej, jesteś jednym z nas.
Wow!
Pozwól, że coś ci powiem.
Gdybym
Nie mogę się
Jeśli
sama tego nie słyszała.
zajmować wszystkim i wszystkim.
chcesz obrobić parę kieszonek w mieście, to uważaj na kupców.
Teraz każdy już o tym wie.
Te psubraty nieźle pilnują swojego towaru.
Kto opowiada takie
Mój mąż uważa inaczej.
Dam ci jednak wskazówkę.
rzeczy?
Kiedy będziesz łapał
Okej.
Nie wierzę w to.
przedmiot, który chcesz ukraść jedną ręką, machaj drugą.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
To ich rozprasza.
No i fajnie, dziękuję, dziękuję, Byniu.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie. Ktoś musi pracować.
On po prostu za dużo gada.
Nie, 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 nie.
On po prostu za dużo gada.
Słyszałam co innego.
Ty, a coś nowego u ciebie słychać może?
Wszystko w porządku?
A będzie jeszcze gorzej.
Tak, ale już nie wychodzę z miasta. Ciągle mi drżą kolana, jak sobie
Będzie jeszcze gorzej.
He.
przypomnę tego orka.
Ale dałeś mu popalić, Byniu.
Kto opowiada takie rzeczy?
Było, gdybyś przymknął.
Mam rum, tylko że Skip dał mi jedynie dwie butle.
Niczego jej już nie powiem.
Drogo, bardzo drogo.
Naprawdę sama widziałam.
Za kogo się ten Skip uważa? No nic,
Tak, to bardzo typowe.
Drogo, bardzo drogo.
dawaj. Nie mogę dać ci zbyt wiele w zamian.
Kto opowiada takie rzeczy?
To wszystko.
Byniu, spokojnie.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Spokojnie, mi wiele nie potrzeba.
Tak, to bardzo typowe.
Dobra, to teraz latarnia. Tak?
Doprawdy?
Nie wierzę w to.
To interesujące.
Puchary to później. Ta, dobra, spróbujemy latarnię, a jak nie, to później
Przyszło nam
Teraz każdy
lecimy.
żyć w niedobrych czasach.
już o tym wie.
Lecimy do... No to do... Kurde, te poszukiwacze, dobra. Dobra, teraz w zbroi paladyna może jakoś dam radę, nie? Ale najpierw muszę go zagrować, żeby mi klątwę nie rzucił na mordę. O właśnie. Ała! No ruszaj się, głupcze. No teraz to już... Ja pierdykam, dobra. Bo już wolę, żeby mi rzucił na mordę tą klątwę. Chodź no tu, na gusie. Dobra, dobra.
Wpadłeś w nasze sidła. Pożegnaj się z życiem.
Benio. No nie zdążę mu zredukować, no.
Bez sensu to jest zrobione. Czemu tak? Nie wiem, czy to był zamysł taki, że ja mam ich omijać po prostu szerokim łukiem, czy o co chodzi? Nie kumam.
Mój mąż uważa inaczej.
Nie kumam tego, nie? No ale dobra, no co. Nie wiem, ta zbroja paladyna nic nie daje, mi się wydaje. Tak samo słaba jak ta strażnika, kurna. A lepszej chyba, kurna, nie dostanę zbroi. Bez sensu. Bez sensu. Naprawdę. Masakra. Kurde. No to jak ja sobie z bandziorami poradzić, jak ja sobie nie radzę z poszukiwaczem?
Rozerwę cię na kawałki!
Dobra, dobra. Zobacz, ile mi z łuku wypierdzielił, nie? No przecież to jest lekka przesada troszkę. Wierzę w ciebie, byku. Dasz radę, dasz radę, chodź. Dasz radę, come on. Come on, byku. Idziesz czy nie idziesz? Oj, mi piznął. No nie. No nie. Stary. Co to ma być? Dobra. Ciulu ich mam na razie. No nie mogę. No z bandytami se nie mogę poradzić. W takim etapie gry, no przecież to jest śmieszne. Ja pierdykam. No to jest naprawdę śmieszne, mega. Dobra. Nie będę tam pokazywał wam drogi do tego, to widzimy się na miejscu już.
Hej, ty! Rozumiem, że szukasz niejakiego Dextera.
Cholera wie, nie mam pojęcia, jak się nazywa.
Wiem, gdzie możesz go znaleźć.
Naprawdę? Gadaj!
Niedaleko stąd. Wygląda na to, że przewodzi groźnej grupie bandytów.
Haha, tak, to on. Wiedziałem, że zaszył się gdzieś w okolicy. Stary szczur lądowy. Muszę teraz jedynie zajrzeć do wszystkich nor i dziur na tym terenie. Znajdę te świnie. Nie potrzebuję już twojej pomocy.
Okej, jesteśmy już niedaleko. Udało nam się jakimś cudem. Matko Boska, ile ich tu jest, tych poszukiwaczy. Dobra. Pokaż na tej mapie. Okej, dobra, przejdziemy sobie tam z tyłu. Przejdziemy sobie tam z tyłu, bo nie chcę się nadziać na tego poszukiwacza tam. O, o, żeż ty w mordę jeża. Weź, tu jest posążek. Odagrował mnie? O kurna. W ostatnim momencie się uchyliłem. Dobra, tu jakieś wieśniory. Sorry, farmery. Malak.
To przecież nic nowego. Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Malak i farmerzy. No dobrze.
Widzi i słyszy się to i owo.
Nie ze mną ten.
Panie Malak, co was tu sprowadza?
Hej! Co tu robisz?
Uciekłem z farmy Bengara. Nie chciałem zostać rozszarpany przez jakieś stworzenie, które może w każdej chwili przekroczyć przełęcz. Nawet sobie nie wyobrażasz, jakie paskudztwa wyłoniły się stamtąd w ciągu kilku ostatnich dni.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Chyba jednak mogę to sobie wyobrazić.
<laughs> Byłem tam.
Jak ci się tu żyje?
Muszę tylko uważać na bandytów. Z dwojga złego wolę to.
Mnie nie musisz o to pytać.
Okej, dobrze. To ja jeszcze sobie teraz tu zapiszę znowu.
Nie może być tak dalej.
Ja bym chciał spróbować podejść do tego posążku Innosa.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Bym się chciał pomodlić do mojego Boga. Mogę? Ho, ho, ho. Wali do mnie, patrz gnoja. Oj, nie mogę. Nie mogę, kurna. Dobra, panie. Przestań, odwal się ode mnie.
Znasz już moje zdanie.
Dobra.
Pouciekali jak zające. Byłem zupełnie
O, biegnie jebaniec.
O bogowie, walka!
Ja pierdzielę. Ja myślałem, że oni tylko stoją i strzelają, a oni nawet biegają za mną. Ja pierdykam. To mnie zaskoczył chłop teraz, nie?
Dobra, to będzie gdzieś tam. Tu kolejny poszukiwacz. Ja, wszędzie na drodze stoją te. O, a tam co jest? Ty, co tam jest? O kurna. Ale mnie musiał trafić Nygus. Chlebkiem se zajemy. O, i jabłuszko jeszcze se zjadł. Dobrze. Zobaczmy, co tu jest. Sejwik, bo nie wiadomo, co tam nas spotka. A to chyba jakieś opuszczone miejsce jest. Jest kilof, jest ognik, widzę jakiś. Jest shisha. Są skóry. Wezmę. Skóra cieniostwora, super, super. Bardzo fajnie. Skóra wilka. O, kuferek nawet, panie. Otwarty, ale tu żadnych wartościowych przedmiotów nie ma nawet. Mleko. O, przyda się na zgagę. Strzała i łuk. Dobra, łuk wierzbowy. Nie. Dupny. Co to już? Wszystko? Tak fajnie się zapowiadało. Dobra, nic tu więcej nie ma. Idziemy szukać tego Dextera. Którą tu mańkę będzie w tą gdzieś. Tu jakaś ścieżka powinna być. Mordę jeża. Teoretycznie idę prosto na ścieżkę. O właśnie. Tylko że tu oczywiście na drodze stoi pierdzielony poszukiwacz. No i ja pierdykam. Dobra, palić go. Smocze zębacze. Ty, a tam jest kolejny ten. Spadaj. Ała. Tam jakiś kolejny obóz jest. Orzesz w mordę, jakby mnie tym trafił, to by mnie zmiotło chyba. Serio. Jakby mnie trafił, to by mnie zmiotło normalnie. Cyk, no i pięknie.
I fajnie, dobra. Jesteśmy u Dextera. Ale co się wydarzy w następnym odcinku? Także do usłyszonka, elo.